Mam tu pytanie kolejne z Twittera. Albert Ozięblowski. Skoro jest pan wiceprzewodniczącym UEFA, Wiceprezydentem UEFA, jakim cudem PSG jest w stanie zatrudnić Messiego, Ramosa, Mbappé, Neymara, Donnarummę, 9 bramkarzy i jednocześnie odrzucać ofertę 200 milionów euro za piłkarza?
Wiceprezydentem.
Gdzie finansowy fair play? Dlaczego UEFA olewa sprawę?
Nie wiem.
W Twitterze kazało o to zapytać. No i muszę zapytać.
Wal.
To dlaczego pan rzucił tego wnuczka na golasa na Twitterze, ten filmik? Ludzie się oburzyli, złapali za głowę, jak można?
Ja muszę powiedzieć, ja muszę powiedzieć jedną rzecz. Ja w ogóle byłem...
Co zrobiłeś przeciwko tym gwałcicielom?
<laughs> Nie jest to twój interes.
Czyli...
Wiosną będzie bardzo trudno to odrobić, dlatego nie możemy do tego pozwolić.
No tak, ale teraz wzmocnienia, nawet jeśli się pojawią, to będą to wzmocnienia last minute i tak mam. Się uważam oglądanie Fame MMA za coś w stylu, przepraszam, że to powiem, spierdzenia się przy eleganckiej kolacji.
Powiem ci,
Nie, no tak się czysto teoretycznie się pytam Marcina, jak to wygląda
słuchaj, kolego, pomyliłeś odwagę z odważnikiem. Pozdrawiam cię serdecznie. To kurwa śmieszne było?
Deal do mówię.
Jeszcze raz. Uwaga.
To ja ci muszę powiedzieć, że jestem zszokowany, właśnie dostałem SMS od mojego 13-letniego syna, bo czat pisze, że ja mam dość, że śpię, jestem na bani. Co? A ja dopiero piszę, piję drugie tutaj, wiesz, piwo zero razem z Krzysiem, a czat szaleje. Dlaczego ty mnie nie informujesz o takich rzeczach, tylko dziecko mi przesyła SMS-y?
Nic takiego.
Hejterzy, Mateusz, hejterzy.
Potężny bór tu widzę.
Takie życiowe pytanie jeszcze mam. Mam nadzieję, że nie pomylę odwagi z odważnikiem.
To już Mati rozstrzygnie.
Ale Mati, jak żyć?
Żyć dobrze, żyć z własnymi wartościami, kochać ludzi, mieć przyjaciół, nie zmuszać się do niczego. Patrzeć codziennie w lustro z uśmiechem, nie skurwić się, no to są najważniejsze rzeczy.
Nie zawiodłem się, dziękuję.
Kurwa!